Na wstępie sorki, jeśli będzie mnie trochę kiepsko słychać, muszę dostać się do bagażnika, bo tam mam mikrofon, także trzeba działać, żebyście mnie lepiej słyszeli. Tak jak już zauważyliście pewnie po miniaturce i samym opisie filmu, mam problem z otworzeniem klapy bagażnika. Nie działa, zobaczcie, w ogóle nie reaguje na przycisk, tak jakby był zupełnie odłączony. W jednym z odcinków, gdzie wymieniałem zamek klapy, pokazywałem Wam, jak można dostać się do bagażnika od środka i tam możecie sobie to zobaczyć. Ja chcę teraz spróbować i pokazać Wam, jak możemy dostać się do tego włącznika. To jest taki stycznik, nie wiem, czy dobrze mówię, zamawiałem, ale już nie pamiętam, jak on się nazywa. Wyświetlę Wam pewnie na ekranie. I teraz musimy dostać się od spodu. Zobaczcie, nie wiem, czy będzie to widać akurat, bo tu słońce mocno świeci. I tutaj mamy od spodu ten przycisk. Spróbuję to wyostrzyć. Od spodu macie ten przycisk i chodzi tylko o to, żeby spróbować go podważyć z którejś strony i on nam się cały wysunie w dół i wtedy będziecie mogli najprawdopodobniej go odpiąć i podpiąć nowy, czyli taki montaż, można powiedzieć, na szybko, bez rozbierania klapy bagażnika od środka. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Zobaczcie, może Wam się wydarzyć tak jak właśnie mi, czyli udało mi się go tutaj od spodu wyjąć, jednak przewód już był ukruszony i tu w zasadzie powinien być drugi, który jest w tej koszulce i już nie mam dojścia do bagażnika, czyli tak czy inaczej w tej sytuacji muszę dostać się od środka, czyli otwieram awaryjnie bagażnik, tak jak już Wam pokazywałem w odcinku o wymianie zamka klapy bagażnika.
I rozbieramy jeszcze raz od góry bagażnik i dostanę się tutaj do tego stycznika. Także działamy. No to bagażnik mamy otwarty. Mam nadzieję, że już mnie lepiej słychać, bo dostałem się do mikrofonu. Także otwarty od spodu, tak jak Wam pokazywałem na tamtym odcinku, jak już mówiłem. I teraz tak, muszę zdjąć całą tą osłonę z tym materiałem, czyli odkręcamy śrubki tak samo jak na tamtym materiale, czyli jedną macie w tym uchwycie tutaj i później mamy na spinki, czyli na zatrzaski. Musimy delikatnie szarpnąć i to nam opada na dół i później od środka oczywiście dostajemy się tutaj do tej listwy całej i do tego włącznika. Osłonę klapy bagażnika mamy już zdjętą, tak jak widzicie zatrzaski. Tu gdzie u góry mamy tą rączkę, to jest właśnie ten otwór, gdzie wykręcamy śrubę. Śrubę macie na kluczyk siódemka, co dziwne nie ósemka, nie dziesiątka, ale siódemka. Już Wam pokazuję od dołu, jak to wygląda. Teraz, żeby do tego stycznika dostać się, tutaj macie kostkę od tego, gdzie dochodzi nam prąd, ale żeby dostać się do niego, musimy zdjąć tą srebrną listwę, która jest od zewnątrz, i aby ją zdjąć, tu jak widzicie ona jest na jeden zatrzask biały, tutaj macie na dwie śruby i tu macie na zatrzask, także odkręcam te śruby, zdejmujemy listwę, wyciągamy i tutaj dostajemy się już do tego stycznika. No i tutaj, żeby odkręcić te dwie śruby, tym razem potrzebujecie klucz najlepiej nasadowy dziesiątkę. Dobra, zobaczcie, co się wydarzyło, tak niestety. Ten element, jak go wyciągałem, po prostu mi to pękło. Nie wiem, czy ten plastik już był bardzo słaby, bo tu nie było żadnej siły. Jednak tu są spinki, może delikatnie za mocne pociągnięcie, ale już Wam pokazuję cały ten element, tak czy inaczej będę chciał wymienić teraz na nowy, bo te śruby też już są bardzo kiepskiej jakości i tej jednej śruby nie mogłem odkręcić. Zobaczcie, z drugiej strony, gdzie na tym tutaj mamy ten element chromowany, który mam na razie w środku auta. Tu mamy śrubę i to już tak się wyrobiło, że ten kwadrat mi się obkręca tutaj i zresztą te śruby są mocno niestety zardzewiałe, także cały ten element będę chciał wymienić na nowy, a już Wam pokazuję, jak wygląda ten stycznik. Czyli to jest dół, tylko mamy teraz Od środka. I tutaj to mamy włożone tak. Czyli Wam pokazuję. To mamy włożone tak, żeby można tam było od dołu pstryknąć. Tu mamy ten kabelek. I tutaj mamy do kostki od środka, czyli te przewody są podgięte. To wkładamy sobie tutaj, żeby kostka była od środka. O. No i tutaj przychodzi nam ten stycznik i ten przewód połączony jest tam od spodu z tamtymi przewodami. No i tutaj wpinacie kostkę, którą macie w klapie. Także tak to wygląda. Łączymy sobie ten element z tym stycznikiem. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda nowy. Zobaczcie, tutaj mamy ten element chromowany cały, czyli to jest ta listwa, która przychodzi na ten plastik. Także jakbyście zdejmowali to, nie będziecie musieli tego chromu zdejmować, tylko to razem się po prostu zdejmie z tą czarną listwą. Ok, jestem w domu. Zobaczcie, tutaj będę musiał jednak ten element skleić, bo nigdzie nie mogę tak na szybko znaleźć tej listwy. Dodatkowym plusem będzie to, że to i tak będzie w tej całej srebrnej listwie, także i tak to będzie usztywnione, a dobry klej pójdzie, także myślę, że będzie ok. I tutaj te śruby z tyłu też postaram się dobrze zakleić, żeby one z tej strony mi się nie ruszały, żeby można było swobodnie póki co z tej strony przykręcić. Na pewno wiem, że przy kolejnej wymianie zmieniam listwę, a oczywiście będę jej w międzyczasie szukał, ale bagażnik muszę mieć sprawny i słabo będzie jeździć bez tej całej listwy, także tak na szybko trzeba to zrobić. Zobaczcie, ten mikrowłącznik jest już włożony. Teraz musimy tą kostkę włożyć tutaj. I teraz musimy te przewody ze sobą połączyć. Niewiele jest miejsca tutaj, żeby je ukryć, także nie róbcie ich za długich. Ja sobie łączę te przewody, wkładam wszystko tutaj w tą listwę, pokleję. Jest to trochę sztukowanie, no ale niestety na obecną chwilę muszę to zrobić. W ten sposób chciałem Wam tylko pokazać, jak się wymienia ten mikrowłącznik. Jeszcze zaraz, żeby to dobrze przypasować.
O, dokładnie, chyba tak to powinno być. Odwrotnie, sorki. Odwrotnie to powinno być, czyli te przewody nam się zaginają tutaj, a ten wkładamy tutaj, żebyśmy oczywiście od środka mieli dostęp do kostki. I tu łączymy te przewody teraz ze sobą. Dobra, to całość mamy złożoną, czyli tutaj mam sklejone, gdzie miałem to pęknięcie, to sztywno w sumie się wszystko ładnie trzyma. Co mogę Wam dodać? Poza tymi dwoma śrubami, które zabezpieczyłem też już z drugiej strony i myślę, że łatwiej dużo teraz będzie zakręcić je, żeby się nie obkręcały z tamtej strony. Poza tymi dwoma są jeszcze dwie tutaj na brzegu, czyli jedna jest z jednej strony i druga jest z drugiej strony. Trzeba o tym też pamiętać, żeby nie szarpać później tą całą listwą. No i wkładamy teraz listwę w klapę bagażnika. Tutaj mamy spinkę i te cztery śruby i tam jedna spinka. Także idę montować i patrzymy, jak działa. A tu macie ten mikrowłącznik zamontowany. Przewody są schowane tutaj w tym otworze. No i tutaj macie kostkę, już nie będę jej wyjmować, ale wpinamy się tutaj. Także myślę, że poszło sprawnie, pomimo tego pęknięcia. Myślę, że jest ok.
A few moments later.
No to jestem. Listwa już zamontowana, tak jak widzieliście, mikrowłącznik został włożony na cztery śruby, przykręcone, wszystko trzyma się elegancko, trochę składane, ale daliśmy radę. Jest już ciemno, także nie nagrywałem wam, jak przykręcam śruby, no bo chyba tego nie muszę. Jeśli takie odcinki wam się podobają, zostawcie łapkę do góry. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach pod różnymi filmami. Ja staram się odpowiadać jak najszybciej jest to możliwe. Zostawcie subskrypcję, bo sporo ludzi ogląda, a nie subskrybuje, a zawsze to pomaga troszkę w zasięgach. No i co? Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wszystko się podobało. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze jedna kwestia przed już ostatecznym pożegnaniem. To, co będziecie potrzebować, żeby ten mikrowłącznik wymienić, to przede wszystkim klucz siódemka, tak jak widzieliście, do odkręcenia tego uchwytu, który trzyma nam całą tapicerkę pod klapą bagażnika, i później do czterech śrub będziecie potrzebować najlepiej klucz nasadkowy dziesiątka i w zasadzie to wszystko. Dwa klucze, odkręcacie, łączycie przewody I macie nowy mikrowłącznik i otwieranie klapy bagażnika działa, także teraz już żegnam się ostatecznie w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej!